Panie Jezu Chryste, Ty jesteś lekarzem dusz i ciał. Ty uzdrawiałeś ślepych, chromych, trędowatych. Pocieszałeś złamanych na duchu i przywracałeś nadzieję tym, którzy ją utracili. Dziś przychodzę do Ciebie z sercem otwartym i z wiarą, że Ty możesz uczynić wszystko. Proszę Cię, Panie, dotknij mnie swoim uzdrawiającym spojrzeniem. Jeśli to Twoja wola, uzdrów moje ciało. Usuń ból, chorobę, zmęczenie, napięcie. Wszystko to, co osłabia i odbiera radość. Uczyń mnie znów silnym i zdrowym, abym mógł służyć Tobie i tym, których stawiasz na mojej drodze. Ale jeśli większym uzdrowieniem jest cierpliwość, to daj mi ją, Panie. Jeśli większym cudem jest pokój serca wśród cierpienia, niech tak będzie. Ty, Jezu, wiesz najlepiej, czego mi potrzeba. Dlatego powierzam Ci siebie, bez zastrzeżeń. Modlę się także za tych, których noszę w sercu, za moich bliskich, za przyjaciół, za tych, którzy chorują, cierpią w ciszy, przeżywają kryzys. Wejrzyj na nich z miłością, Panie. Dotknij ich swoim światłem. Zamień lęk w pokój. Zamień ból w siłę. Zamień ciemność w nadzieję. Jezu, Ty uzdrawiasz nie tylko ciało, ale i duszę. A ja noszę w sobie rany z przeszłości, zranienia, które wciąż bolą, od ludzi, od życia, od samego siebie. Proszę Cię, Panie, uzdrów moje serce. Złam każdy lęk, który mnie więzi. Zabierz poczucie winy, które mnie paraliżuje. Oczyść moje wspomnienia. Ulecz to, co chore i ukryte przed światem. Uwolnij mnie od wszystkiego, co mnie zniewala. Od uzależnień, od złych myśli, od fałszywego obrazu siebie samego. Daj mi nowy początek, nową tożsamość w Tobie. Duchu Święty, przyjdź, odnów mnie całego. Zapal ogień życia w mojej duszy. Daj mi pokój, który pochodzi tylko od Boga. Maryjo, Matko Jezusa i Matko moja, Ty byłaś przy Synu w chwilach bólu. Otul mnie swoją obecnością. Uproś dla mnie łaskę uzdrowienia, cierpliwości i zaufania. Nie chcę już się bać. Chcę ufać Twojej woli, Panie, nawet jeśli jej nie rozumiem. Wiem, że wszystko, co czynisz, przeniknięte jest miłością. Dziękuję Ci, że mnie nie opuszczasz. Dziękuję, że jesteś, nawet gdy nie czuję Twojej obecności.
Dziękuję, że codziennie mogę liczyć na Ciebie. Naucz mnie wierzyć, że nawet w cierpieniu mogę być błogosławiony. Naucz mnie dostrzegać Twoją obecność tam, gdzie po ludzku jej nie widzę. Naucz mnie ufać, że moje życie ma sens, nawet wtedy, gdy boli. Panie, jeśli chcesz, uzdrów mnie całkowicie, ale jeśli chcesz mnie przez to wszystko czegoś nauczyć, daj mi serce gotowe, cierpliwe i ufne. Dziękuję Ci za każdy dzień, za tych, którzy mnie wspierają, za tych, którzy modlą się za mnie, nawet po cichu. Jezu, Ty wszystko widzisz. Widzisz głębiny mojego serca, widzisz ból, widzisz nadzieję, która we mnie gaśnie. A mimo to Ty nie przestajesz wierzyć we mnie, dlatego i ja chcę wierzyć w Ciebie. Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem. Ty jesteś Panem mojego życia. Ty jesteś moim lekarzem, moim Bogiem, moją nadzieją. Ufam Ci, Jezu, na zawsze. Amen.